Szczęść Boże, coś wam powiem. Pewnie niewiele się pomylę, ale dziś chciałoby się oficjalnie mówić, że Kościół i Ewangelia są dla prostaków, bo to ciemnogród, zacofanie i wiele jakichś tam niedzisiejszych praktyk. Tyle, że te przestarzałe wierzenia mają ciągle aktualne spojrzenie. W Kościele w dalszym ciągu człowiek ma największą wartość wśród stworzeń. No nie da się tego jednak zauważyć wśród chociażby publicznych zbiórek, kiedy większe zainteresowanie wzbudzają biedne zwierzęta. Ewangelia nieustannie głosi o zasadach życia opierających się na miłości i prawdzie. Tego również należy szukać ze świecą w publicznym życiu, bo często człowiek ma stać się trampoliną, by na jego plecach wybić się do sukcesu, a ten słabszy niech sobie sam radzi. Czy Ewangelia jest dla wszystkich? W pewnym sensie tak. Każdy może ją przeczytać i przyjąć w swoim życiu. Tak się jednak nie dzieje, bo od samego czytania tekstu nic się nie zadzieje. Trzeba jeszcze tę treść zrozumieć i przyjąć jako zasadę postępowania. Może to zrobić ten, który w swoim sercu pojmie przesłanie Słowa Bożego. I w tym nie chodzi o prostackie życie, o jakieś odejście od salonów. Nie chodzi o poczucie bycia gorszym czy lepszym od innych. Chodzi o zwykłą prostotę, w której ja, człowiek, mogę się poczuć doceniony przez Stwórcę, który do mnie mówi, który na mnie zwraca uwagę. Im więcej w człowieku pokory, tym słowo trafia dobitniej do sumienia. A im więcej mnie dotyka, tym więcej zmian dokonuje w tym życiu. No bo nie da się przejść obojętnie obok tego słowa. Nie da się go wyprzeć z pamięci. Ono jest jak ziarno, a my jesteśmy jak gleba. Przyjdzie czas, że usłyszany fragment zrobi w człowieku coś niesamowitego. No chyba że ja z góry zakładam, iż nie chcę go w sobie. Wtedy będzie jak to, które spadło na ziemię i zostało podeptane. Dlatego Jezus dziś mówi do Ojca słowa uwielbienia, że właśnie objawił się tym, którzy nie chcą marnotrawić Bożych darów. Słowo jest właśnie darem. Dzięki niemu wiemy więcej o życiu, o sobie, o Bogu i o Królestwie. Ewangelia pokazuje nam konkretną drogę do zbawienia. To naprawdę nie jest trudne do przyjęcia, o ile ja nie będę miał wielkich oczekiwań. Nie znaczy, że ja niczego nie powinienem wymagać. Po prostu nie powinienem stawiać Bogu żądań. Pozwolenie na to, by On mógł działać, jest często jedyną rzeczą, która jest wymagana. Nic więcej nie potrzeba. On zajmie się resztą. A ja mam słuchać i cieszyć się, że mogę doświadczyć bogactwa łaski. I tym właśnie jest prostota. Radość z małych rzeczy, które tworzą wielkie dzieła wśród nas. My serio nie potrzebujemy zabijać się o względy, o mienie, o cokolwiek. Nie potrzebujemy gromadzić sobie skarbów na ziemi, żeby poczuć się docenionym i zauważonym. Bo im więcej mamy, tym bardziej jesteśmy na świeczniku. A im więcej nas oceniają, tym boleśniejszej doznajemy porażki, kiedy coś nam nie wyjdzie.
Być prostaczkiem to widzieć więcej bezpośrednio, bez tworzenia jakichś zawiłych scenariuszy. To widzieć Boga w Jego dobroci wobec innych i w swoim życiu. Po co komplikować coś, co nie jest skomplikowane i psuć to, co jest dobre? A ponieważ Bóg nie jest skomplikowany i jest dobry, to po prostu wierzmy Jego Słowu. Niech Pan wam błogosławi w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Z Panem Bogiem.